Dobry wieczór, kochani. Kolejne nasze spotkanie, a tak naprawdę spotkanie ze Słowem, czyli spotkanie z Bogiem. To jest niesamowity przywilej móc mówić do was, móc mówić o rzeczach, które się przeżyło z Bogiem. Objawienie Słowa, które jest tak bardzo istotne. Ja dużo modlę się słowami z listu do Efezjan o ducha mądrości, objawienia ku poznaniu Ciebie. Słuchajcie, bo ku poznaniu Boga oczywiście. Chodzi o to, żeby naprawdę Go doświadczyć i naprawdę Go poznać. Okay? Jeżeli modlisz się, Duch Święty otworzy ci oczy duchowe, otworzy ci uszy duchowe i będziesz znać to słowo dogłębnie. Tam jest po prostu skarbnica wiedzy na temat Boga, na temat tego naprawdę, kim jest. Im bardziej Go znasz, tym więcej będziesz Go doświadczał. Im bardziej wgłębisz się w Słowo, które jest Bogiem, tym więcej na ten temat, czy w ogóle na temat Boga, funkcjonowania duchowego, rzeczy duchowych będziesz wiedział, ponieważ jest Duch Prawdy posłany od Ojca przez Jezusa Chrystusa tutaj na ziemię. Duch Święty, Duch Prawdy, żeby nam oznajmiać, kim Bóg jest i jaki jest. To jest instrukcja życia. To, co czytamy, Biblia nie jest zwykłą księgą. Jest niesamowite, jak dużo, <laughs> nazwijmy to, ludzi, którzy mienią się mądrymi, wydają po prostu setki milionów dolarów na to, żeby udowodnić, że Biblia jest nieprawdziwa. <laughs> I to jest zaskakujące, bo tak naprawdę wszystko na każdym kroku świadczy to, co jest na zewnątrz, o prawdziwości każdego słowa, które jest tu napisane i o prawdziwości tego, że Bóg istnieje. Ja chciałam dzisiaj przeczytać fragment z Ewangelii Jana. To jest 8 rozdział, 12 werset, kiedy Jezus mówi, że jest światłością świata. 12 werset, 8 rozdział. A Jezus znowu przemówił do nich tymi słowy. Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, ale będzie miał światłość życia. Rzekli wtedy do niego faryzeusze, ty sam o sobie świadczysz. Świadectwo twoje nie jest prawdziwe. Odpowiedział Jezus i rzekł im, chociaż ja sam o sobie świadczę, świadectwo moje jest prawdziwe, bo wiem, skąd przybyłem i dokąd idę, lecz wy nie wiecie, skąd przychodzę i dokąd idę. Wy sądzicie według ciała, ja nikogo nie sądzę, a jeżeli już sądzę, to sąd mój jest prawdziwy, bo nie jestem sam, lecz jestem ten, ja i ten, który mnie posłał. A przecież w zakonie waszym napisano, że świadectwo dwóch ludzi jest wiarygodne. Ja świadczę o sobie, a także Ojciec, który mnie posłał, świadczy o mnie. Wtedy mu rzekli, gdzie jest Ojciec twój? Jezus odpowiedział, nie znacie ani mnie, ani mojego Ojca. Gdybyście mnie znali, znalibyście też i Ojca mego.
Te słowa wypowiedział, gdy nauczał przy skarbcu świątyni, a nikt nie pojmał go, bo nie doszła jego godzina. Jeszcze nie nadeszła jego godzina. To są bardzo mocne słowa, bo Jezus mówi o tym, że jest światłością świata, że kto idzie za nim, nie idzie przez ciemną stronę życia, <laughs> tylko idzie i chodzi w światłości. To jest ważne, bo jeżeli zobaczysz taki prosty obrazek, jeżeli jesteś w ciemnym pomieszczeniu, nie wiesz, dokąd idziesz i tak naprawdę nie wiesz, co jest po drodze, gdzie możesz się potknąć, być może jest jakaś dziura, w którą wpadniesz. Ciemność, generalnie w ciemności nie widać nic. A kiedy jest światło, widzisz wszystko. On powiedział, jestem światłością świata. To nie blichtr, który jest na zewnątrz, pokazuje ci prawdę, ale to ten, który jest prawdziwą światłością. I mówił to, rozmawiał z faryzeuszami, którzy mienili się osobami znającymi zakon, znającymi Boga i oni go chcieli pouczać. I nagle przychodzi człowiek, który mówi, ja jestem światłością świata. Posłuchajcie, to są bardzo odważne zdania, bo tego typu rzeczy może powiedzieć tylko Bóg. Może powiedzieć tylko ktoś, kto jest posłany od Boga. Ja jestem światłością świata. Kiedy Jan Chrzciciel ogłaszał Zbawiciela, ogłaszał przyjście Chrystusa, powiedział, jest mocniejszy niż ja, jest większy niż ja, który przychodzi. I on już w zasadzie jest, ale on już przychodzi. I kiedy Jezus przyszedł, Jan powiedział, oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Kto może zgładzić grzechy świata, jeżeli nie Bóg? Kto może zgładzić grzechy świata, jeżeli nie Chrystus, Zbawiciel? Jan ogłosił to, ogłosił wszem i wobec. Jezus powtórzył to. Jestem światłością świata. Kto za mną idzie, nie będzie chodził w ciemności. Oni byli w totalnej ciemności, mimo że twierdzili, że znają Boga. I to jest dobra lekcja dla nas. Czy rzeczywiście znasz Boga? A może tylko wydaje ci się, że znasz Boga i jesteś cały czas w ciemności. Kto jest w światłości? Ten, który realnie idzie za Jezusem. Nie ten, który w Niego wierzy, bo Biblia mówi, że demony wierzą i drżą, ale ten, który realnie za Nim chodzi, bo On jest światłością. Wiecie, w Biblii jest napisane, że ten, kto chce prawdziwego oczyszczenia, zbliża się do światłości, ale ten, który nie chce, aby jego złe rzeczy wychodziły na wierzch, ucieka od światłości. On jest światłością, ponieważ nic w nim nie było złego. I dlatego wszystkie osoby, nawet, słuchajcie, które były celnikami, grzesznikami i tak dalej, im ciążyły te grzechy. To byli ludzie, którzy szukali nadziei. To byli ludzie, którzy wiedzieli, że jedynym ratunkiem jest po prostu Zbawiciel. Wiedzieli, że ten człowiek ma prawdziwą, realną władzę do tego, żeby odpuścić im grzech, bo widzieli niektórzy z nich, kiedy przyprowadzono Paralityka. I tam siedzieli faryzeusze i oczywiście narzekali. I oczywiście było mnóstwo komentarzy. Ale w tym momencie Jezus powiedział, dlaczego wątpliwości się budzą w waszych sercach. On wtedy powiedział bardzo wyraźnie, bardzo radykalnie. Ja jestem Zbawicielem, ja odpuszczam grzechy. Grzechy są ci odpuszczone. Powiedział to człowiekowi. Oni mówili, jak to jest możliwe? Bóg jeden może tylko grzechy odpuszczać. A Jezus pokazał im manifestację tego fizycznie, czego nie widać w rzeczywistości ducha. Pokazał im, powiedział wtedy, co jest łatwiej? Rzec, odpuszczone są grzechy, czy rzec, wstań i chodź. I powiedział, żebyście wiedzieli, czyli manifestuję wam to, co wam mówię. Manifestuję wam uzdrowienie, żebyście tak samo uwierzyli, że mam moc nad grzechem. Czyli to, czego nie widzisz, odpuszczenie grzechów, jest tak samo realne i prawdziwe, jak to uzdrowienie, które za chwilę zobaczycie. I On uzdrowił tego człowieka. I ludzie zobaczyli prawdziwą moc Boga, prawdziwe rzeczy, mówili, zdumiewające rzeczy widzieliśmy. I On ogłosił, ja jestem światłością, ja przyszedłem z wysokości, wy jesteście z niskości, musicie rozumieć rzeczy z wysokości. Ja przyszedłem od Boga, mam mandat od Boga, żeby zbawić świat, bo Bóg kocha świat. Powiedział, On tak ukochał świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. I słuchaj, nie chodzi o niebo tylko, chodzi o życie wieczne, rozumiesz? Prawdziwe życie Boże, tu na ziemi, życie płynące z samego Boga. I On to udowodnił. On jest światłością. Nie ma w nim ciemności. Jest światłością i udowadniał i przynosił światło do życia ludzi, uzdrowienie i życie i wolność. On jest światłością. W nim nie ma żadnej ciemności. I powiedział, ty nie jesteś, oni powiedzieli do niego, nie jesteś wiarygodny, bo sam o sobie świadczysz. Ale on powiedział rzecz niesamowitą po raz kolejny. Ja wiem, kim jestem. Wiem, skąd przyszedłem i wiem, dokąd idę, a wy nie wiecie. <laughs> Słuchajcie, to musiało spowodować, że 4 żyły im wyszły na szyi. Jak oni nie wiedzą? Po prostu wszystkie księgi przeczytali. Cały zakon po prostu w jednym palcu. I oni nie wiedzą? No właśnie. Możesz o Bogu wiedzieć, ile chcesz. Moje pytanie jest takie, czy realnie Go doświadczasz? Czy prawdziwie Go doświadczasz? Czy masz pokój w swoim sercu? Bo inaczej nie, to dalej jesteś pogrążony w ciemności, mimo że wydaje ci się, że jesteś w światłości. Nie chodzi o to, do kościoła, którego chodzisz. Nie chodzi o to, czy ty jesteś ochrzczony. Nie chodzi o to, czy ty Codziennie wieczorem zmawiasz pacierz. Nie o to chodzi. Moje pytanie, czy jesteś prawdziwie w światłości? Czy ty wiesz, skąd ty jesteś? I czy ty wiesz, dokąd idziesz? Tak jak On. Czy ty wiesz, że naprawdę jesteś duchem narodzonym z Chrystusa, jeżeli jesteś? Czy ty wiesz, skąd to wszystko przyszło? Ewangelia nie jest wymysłem ludzkim, jest po prostu dana od Boga. To jest prawdziwe i żywe słowo. Czy wiesz, skąd jesteś? Czy wiesz, dokąd zmierzasz? Jeżeli nie wiesz, możesz się dzisiaj dowiedzieć. On powiedział, tak, jestem wiarygodny, dlatego że wiem, skąd jestem, wiem, kim jestem i wiem, dokąd zmierzam. Wszystko, co robił, robił po prostu w sposób ponadnaturalny, manifestował Bożą moc i ludzie widzieli, że to nie jest z tego świata. I on sam powiedział, jestem na tym świecie, ale nie jestem z tego świata. Królestwo Boże to nie jest pokój, to nie jest napój, to nie jest pokarm. Wy funkcjonujecie według rzeczywistości ciała. O tym im mówił. A ja przyszedłem z manifestacją Królestwa Bożego, sprawiedliwością, radością i pokojem w Duchu Świętym. To jest to. Czy ty to masz? Czy wiesz, skąd to jest? To jest od Boga. To jest z nieba. To jest dar w postaci Jego Syna. To jest wszystko. To błogosławieństwo jest zdeponowane w Jezusie. I czy ty wiesz, dokąd idziesz? To jest moje pytanie. Wiesz, dokąd idziesz? Wiesz, dokąd zmierza twoje życie? Wiesz? Czy idziesz do piekła, czy idziesz do nieba? Wiesz, dokąd zmierza całe twoje życie od teraz? Czy ty wiesz? Jeżeli nie wiesz, to Bóg chce, żebyś wiedział i miał pewność, bo zbawienie, czyli ratunek od Boga, daje ci pewność tego, kim jesteś, tego, kim jest Jezus i dokąd zmierza całe twoje życie. W tym momencie ja mam pytanie, czy ty wiesz, dokąd zmierzasz, jeżeli dzisiaj odszedłbyś z tego świata? Czy ty to wiesz? Czy masz głębokie przekonanie o tym, że idziesz prosto do nieba? Jeżeli nie masz tego przekonania, to dzisiaj Bóg chce, żebyś miał. On ukochał ciebie i mnie. On przebaczył wszystkie grzechy. Wiecie co? Najgorszą rzeczą, chyba najgłupszą, jaką można byłoby zrobić, to iść do piekła z przebaczonymi grzechami.
To jest całe kuriozum sytuacji. Ponieważ o tym mówi Ewangelia. Bóg w Chrystusie przebaczył grzech świata. Przebaczył ci grzechy. Pytanie jest, czy przyjmiesz to przebaczenie? Bóg w Chrystusie uzdrowił cię. Pytanie jest, czy przyjmiesz uzdrowienie? Bóg w Chrystusie uwolnił cię całkowicie od wszelkich presji, strachu. Czy uwierzysz w to? Czy rzeczywiście to przyjmiesz? To jest cała kwestia. Jego świadectwo jest wiarygodne. On mówił o sobie, bo wiedział, kim jest, skąd jest i dokąd zmierza. I to samo potwierdzał Ojciec. Ewangelia Jezusa Chrystusa jest jednym wielkim dowodem na prawdziwość tego słowa, bo Bóg znakami i cudami udowadniał życie i służbę Jezusa. I widzimy nawet wskrzeszenia zmarłych, widzimy, jak duchy wypędzał słowem, widzimy, jak manifestował uzdrowienie, widzimy, jak konfrontował nieprawość, widzimy to. Każda jego rzecz, każda rzecz, którą zrobił, każda jego decyzja i każde jego słowo były natchnione Duchem Świętym, bo był człowiekiem na ziemi, nie używał atrybutów Boga. Po prostu był człowiekiem wypełnionym Duchem Świętym i szedł za Duchem Świętym. I szedł, był w duchu. Rozumiecie? Dlatego on mówi, wy patrzycie według ciała. Nie rozumiecie rzeczy duchowych. My nie składamy się tylko z ciała, moi drodzy przyjaciele. My jesteśmy duchem, który ma duszę i mieszka w ciele, bo jesteśmy stworzeni na Boży obraz i podobieństwo. I jeżeli ty chcesz naprawdę wiarygodności tego, kim Bóg jest, to doświadcz tej wiarygodności przez uwierzenie temu Słowu. Jeżeli uwierzysz temu Słowu, będziesz zbawiony, tak jak mówi Biblia. Jeżeli uwierzysz temu Słowu, będziesz uzdrowiony. Jeżeli wierzysz temu Słowu, kiedy narodzisz się na nowo, przyjmując Jezusa Chrystusa do twojego serca, doświadczysz pokoju, którego nie da ci świat. Możesz doświadczyć pokoju, którego zdecydowanie nie da ci świat. Da ci Bóg, to jest pokój, który przewyższa wszelki rozum. I powiedział im, że w waszym zakonie świadectwo dwóch ludzi jest wiarygodne. On chodził z Ojcem. On chodził, był potwierdzany przez Ojca. Jego świadectwem były rzeczy, których ludzie wcześniej nie widzieli. I mówili, wielki prorok powstał wśród nas. I Bóg nawiedził swój lud. I to było niesamowite, bo naprawdę potężne rzeczy się działy, które są opisane w Ewangelii. Kiedy Przed całym tym fragmentem Jezus był konfrontowany z grzechem, jawnym grzechem. Kobietę złapano na jawnym grzechu, grzechu cudzołóstwa. To był grzech, no oczywiście piętnowany i tak naprawdę kończący się śmiercią, krótko mówiąc, bo ukamienowano by ją. I miał konfrontację, przyprowadzono kobietę grzeszną do niego i on zaczął pisać coś po ziemi, coś na ziemi zaczął pisać. I cała historia jest niesamowita, bo tak naprawdę powiedział im tak: jeżeli ktoś z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamieniem. Na szczęście się zreflektowali i odchodzili, bo wiedzieli, że nie mają czystego sumienia. A sam na sam, kiedy Jezus został z tą kobietą, powiedział: nikt cię nie potępił? Nikt, Panie. Ja cię nie potępiam. Idź po prostu i nie grzesz. Posłuchajcie, to jest niesamowita historia, bo my myślimy, że Jezus jest policjantem świata, że Bóg rozlicza nas za każde przewinienie. Zobaczcie, ten dialog, to słowo, ta historia, to spotkanie naznaczyło tej kobiecie nowy początek życia. Idź, po prostu już tego więcej nie rób. I nie dlatego tylko i wyłącznie, rozumiesz, że po prostu obrazisz Boga. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby twoje życie nie było obciążone ciężarem i żebyś mogła doświadczać prawdziwości tego, czym jest przebaczenie. Okay? W jednej chwili ta kobieta zrozumiała, że nikt jej nie potępi. Posłuchajcie, strach przed śmiercią i potępieniem jest czymś potwornym i w jednej chwili może być z tego uwolnionym. Czy chcesz, czy nie, jesteś istotą stworzoną na Boży obraz i podobieństwo i czy wierzysz w to, czy nie wierzysz, możesz się zapierać nogami, rękami, ale prawda jest taka. Więc masz sumienie, jest cząstka Boga w tobie, jesteś człowiekiem, jesteś stworzony na Boży obraz i podobieństwo i w tobie jest coś, co krzyczy o Boga, w tobie jest coś, co krzyczy o prawdziwość tego, co gdzieś głęboko jest w twoim sercu, ty tego nie jesteś w stanie wyrwać. Oczywiście możesz temu zaprzeczać i się zatwardzić i możesz wybrać swój los na przykład w piekle. Możesz to zrobić. Ale posłuchaj, dobrą nowiną jest to, że możesz, nie musisz umierać ze strachu przed śmiercią czy potępieniem, ze względu na to, że kiedy przyjmiesz, i to słowo ci to gwarantuje, Bóg ci to gwarantuje, jeżeli przyjmiesz Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, będziesz zbawiony, kropka. Nie powiedział, że musisz wykonać to i to i to i śmo i nie wiadomo jeszcze co. Do kobiety powiedział, idź, nie potępiam cię, nie grzesz już. Każdy z nas musi usłyszeć te słowa, dlatego że jest człowiekiem, który być może żyje w grzechu cały czas. Jeżeli jesteś człowiekiem niewierzącym, Albo wydaje ci się, że jesteś wierzącym, ale nie doświadczasz pokoju. Możesz go mieć dokładnie w tej chwili. Możesz mieć dokładnie to w tej chwili. Każda rzecz, która tutaj jest opisana, jeżeli przepełnia cię ciemność, możesz wypełniony zostać światłością w jednym momencie, kiedy przyjmiesz Jezusa do swojego serca i będziesz mieć wiarygodne świadectwo w swoim wnętrzu. Głębokie przekonanie, którego nikt nie będzie ci w stanie powiedzieć. Nie będziesz mógł tego zdobyć za żadną cenę, za żadne pieniądze. To jest za darmo, bo Jezus umarł za ciebie i za mnie. To jest za darmo. Głębokie świadectwo, głębokie świadectwo prawdy, że On jest światłością, że On jest przebaczeniem, że On jest życiem, że On jest wolnością. Głębokie świadectwo będziesz mieć w swoim wnętrzu, bo On po to przyszedł z wysokości, abyś wiedział, kim ty jesteś i dokąd zmierzasz. On wiedział, bo był z Ojcem. Ale czy ty jesteś prawdziwie z Chrystusem? Jeżeli jesteś prawdziwie z Chrystusem, ty wiesz, dokąd twoje życie zmierza. Że ono zmierza do chwały. Z chwały w chwałę, z wiary w wiarę, w mocy w moc. To jest dokładnie to. Ta jest ścieżka wierzącego jest w górę, niewierzącego jest w dół. I faryzeusze byli zszokowani. On się powoływał na Ojca. To gdzie jest twój ojciec? <clears throat> Pokaż nam Ojca. Ludzie, którzy powinni wiedzieć o Bogu wszystko, nie wiedzieli o Nim nic. I powiedział im Jezus: nie znacie Ojca, ponieważ nie znacie mnie. I nawet nie chcecie mnie poznać. I można sobie wmawiać, tak jak Jan powiedział, Abrahama mamy za ojca. Można sobie wmawiać różne rzeczy, że jesteś dzieckiem Bożym. Możesz sobie wmawiać różne rzeczy, że jesteś dobry i nikogo nie zabiłeś, to po prostu Bóg jest sprawiedliwy i będziesz w niebie. Możesz sobie wmawiać różne rzeczy. Nie. Jeżeli jesteś dzieckiem Boga, w tobie musi być wiarygodne, głębokie świadectwo pokoju Bożego i pojednania z Bogiem. Niezależnie od tego, czy jesteś dobry w swoich oczach, <laughs> czy zły w swoich oczach, musisz mieć głębokie świadectwo prawdy. To jedynie może dać Bóg i nikt więcej.
Nie dadzą ci twoje uczynki, nie dadzą ci tego pierwsze piątki, nie dadzą ci tego nawet wizyty codziennie w kościele. Może przekonanie i głębokie świadectwo zbawienia, czyli uratowania twojego życia, może dać ci tylko Jezus Chrystus. Nikt więcej. Bo On jest światłością i prawdziwą światłością. I to wiarygodne świadectwo może być twoim udziałem. Możesz mieć głębokie przekonanie we wnętrzu, pojednania z Bogiem. Posłuchaj, twoje w cudzysłowie dobre życie może cię zaprowadzić do piekła. Wiesz dlaczego? Bo jedyną ofiarą, którą Bóg Ojciec przyjmie, to jest ofiara Jezusa Chrystusa na krzyżu. Jedyną ofiarą. Nie przyjmie ofiary uczynków. Nie przyjmie ofiary zapracowania na zbawienie. Jedyną ofiarą, którą Ojciec w niebie zaakceptuje, to jest ofiara złożona raz na zawsze przez Jego Syna, Jezusa Chrystusa. I jeżeli to zrozumiesz, to będziesz wiedział, że w żaden inny sposób nie dostaniesz się do nieba. W żaden inny sposób nie będziesz mógł żyć szczęśliwie na ziemi. Mamy dużo wyzwań teraz. Na zewnątrz są coraz gorsze wieści i tak dalej, i tak dalej. Pęcznieje, to wszystko pęcznieje. Jest coraz większa presja. I to jest dobry czas, moi kochani, żeby zwrócić się do Boga, żeby żyć w pokoju, nawet w najgorszych warunkach i sytuacjach możesz mieć prawdziwy pokój. W najgorszych warunkach ekonomicznych możesz mieć powodzenie ze względu na przymierze z Bogiem. Tam, gdzie już miłość oziębła, ty możesz być po prostu gorący jak stal. To jest dokładnie to, o czym Biblia mówi. Bóg jest wiarygodny i da ci wiarygodne świadectwo, że każde słowo, które wypowiedział, jest prawdziwe. Możesz doświadczyć uzdrowienia, możesz doświadczyć uwolnienia, możesz doświadczyć pełni życia i to, o czym dzisiaj mówię, prawdziwego, wiarygodnego świadectwa zbawienia w twoim wnętrzu głęboko, ponieważ prawdziwym świadectwem zbawienia jest pokój. Głęboki pokój Boży. To jest pokój z Bogiem, to jest pojednanie z Bogiem. Nie jest w stanie ci dać tego nikt. Możesz szukać go w każdym innym miejscu. Są wydawane miliony na terapię, na konsultacje i one i tak nie przyniosą odpowiedzi.
Prawdziwą odpowiedź do życia człowieka na każdym etapie, przy każdym rodzaju presji, przy każdym rodzaju problemie może przynieść tylko i wyłącznie Bóg. Jeżeli tego chcesz, jeżeli tego pragniesz, zwróć się do Niego dzisiaj. W bardzo prosty sposób. Bóg nie czeka na erudytów, rozumiesz? Bóg nie czeka na ludzi, którzy po prostu wygłaszają formułki. Bóg patrzy na serce. Jeżeli bardzo potrzebujesz Go dzisiaj i rozumiesz, że bez Jezusa nie jesteś w stanie właściwie funkcjonować ani teraz, ani dojść, tak jak mówiliśmy, do wieczności, do nieba, bez Chrystusa, to możesz dzisiaj otworzyć swoje serce, otworzyć swoje usta i zaprosić Go do swojego życia. Zachęcam cię, nie trać ani chwili. Szkoda czasu. Szkoda czasu. Nie wiesz, co się jutro wydarzy. Nie wiesz, jaka będzie jutro sytuacja. Dzisiaj jest dzień zbawienia, mówi Biblia. Dzisiaj jest ten czas. Dzisiaj jest dzień zbawienia. Teraz jest czas łaski, więc przyjmij ją i nie zwlekaj, bo ci, którzy zwlekali i odkładali rzeczy, nigdy ich nie doczekali. I zachęcam cię, żebyś pomodlił się ze mną. Panie Jezu, proszę cię o to świadectwo, głębokie świadectwo pokoju w moim wnętrzu, którego nie mam. Ja przyjmuję Ciebie jako mojego Pana i Zbawiciela. Chcę, abyś przyszedł do mojego serca i zamieszkał w nim prawdziwie, a żebym się nie oszukiwał i nie zwodził i myślał, że jestem w światłości, a chodzę w ciemności. Ale dziękuję Ci za to słowo dzisiaj. Chcę doświadczyć prawdziwej światłości, pokoju, spełnienia, radości, wszystkiego, co masz jako Bóg dla mnie. I modlę się dzisiaj, aby to stało się moim udziałem, aby Twoje błogosławieństwo przyszło do mojego życia. Oddaję Ci swoje życie. Prowadź mnie, chcę iść za Tobą, bo jedynie Ty jesteś światłością, prawdziwą światłością. I ten, kto chodzi za Tobą, nie umrze w ciemności i nie potknie się w ciemności. Dziękuję Ci za to. Wierzę Tobie. Wierzę, że jedynie Jezus Chrystus jest ofiarą za mój grzech. Wierzę, Ojcze, że On zmartwychwstał dla mojego zbawienia. Dziękuję Ci dzisiaj za Twoją łaskę i przyjmuję to słowo jako prawdę do mojego życia. Amen. Zobacz, to nie jest jakaś złota regułka. To nie jest po prostu <clears throat> zmówienie jakiejś modlitwy. To jest modlitwa prosto z serca i Bóg ją słyszy. Jeżeli chcesz pomóc się tym, możesz sobie powtórzysz, możesz sobie odnowić to nagranie.
I wierzę w to bardzo mocno. Absolutnie w to wierzę. Jestem pewna na 100%, że po tej modlitwie będziesz miał głębokie i miała głębokie świadectwo prawdziwości tego słowa. Głębokie świadectwo pokoju, wewnętrznego pokoju, którego nigdy nikt inny ci nie będzie w stanie dać. Bądź błogosławiony, bądź błogosławiony i ciesz się życiem i kochaj Boga i idź za Nim. To jest naprawdę przygoda. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.